Do udziału w otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.
Znamy już najlepsze zespoły, które mogą się poszczycić mianem tych najlepszych w mieście w siatkówce plażowej. Decydujące zawody rozegrano, jak i cały sezon na kąpielisku Morskie Oko. Już na początku wakacji poznaliśmy najlepszych w kategorii Old Boye. Przez 2 miesiące później odbywały się turnieje eliminacyjne, by wyłonić drużyny, które zagrają w wielkim finale. Je mogliśmy oglądać w rywalizacji, która zamykała cały cykl. Walczyły wtedy duety męskie i damskie. Pierwsze miejsce dla zespołu Bywają Gorsi w składzie Agnieszka Sitko, Wojciech Zaręba. Druga pozycja dla drużyny Gdzie jest Kamil, a trzecia dla Niespodzianki. To w niedzielę. W sobotę natomiast w grupie kobiet triumf ekipy Kiszone z Ewą Mirosławską i Aleksandrą Deptuch. Podium uzupełniły drużyny Czarne Owce i Sobotniej Grajki. Wśród mężczyzn natomiast także rywalizacja pierwszego dnia finałów. Zwycięstwo zespołu Jastorowicz-Michniewicz w składzie Piotr Jastorowicz, Michał Michniewicz. Kolejne pozycje na podium dla Karłowic i Krótkiej Piłki. Otwarte Mistrzostwa Wrocławia w bowlingu także zakończone. Znamy najlepszych w poszczególnych kategoriach. Ostatni turniej wśród kobiet zakończył się zwycięstwem Marty Łydki, która wyprzedziła Barbarę Salwę i Lilianę Baniewską. W klasyfikacji generalnej triumf Łydki, Salwa druga, a na trzecim miejscu zmagania ukończyła Anna Jan. Bardzo duża frekwencja towarzyszyła męskim zmaganiom. Tu ostatni z turniejów zakończył się triumfem Janusza Bryłkowskiego przed Karolem Kwiatkowskim i Robertem Leszczyńskim, mistrzem miasta. Jednak Kwiatkowski, kolejne miejsca dla Bryłkowskiego i Krzysztofa Sobuckiego. I jeszcze wynik rywalizacji w parach. Tu nazwiska też nie będą nam wszystkim obce. Duet Bryłkowski-Leszczyński z pierwszym miejscem w ostatnim turnieju, drugi stopień podium dla Kwiatkowskiego i Krzysztofa Baniewskiego, a trzecie miejsce dla Barbary i Pawła Salwa. Mistrzami duet Bryłkowski-Leszczyński, państwo Salwa na drugim stopniu podium i trzecie miejsce dla Krzysztofa Sobuckiego i Piotra Pastuszko.
Do udziału w otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.